Siemano, widzowie. W dzisiejszym shortcie chciałbym opowiedzieć o moim zajebistym serwerze. Co nie, jakby macie, będziecie mieć I P napisane na górze. Yy, dodaliśmy przebrania. I mogę wam pokazać, że mega łatwo można dropnąć jedno z lepszych przebrań. Yy, klucze się tak łatwo nie da zdobyć, ale na eventach można zdobyć łatwo. To jest najlepsze, jedno z, jedno z lepszych przebrań. Dodaje pięć serc i dwanaście obrażeń i działa. Tu mamy sety. Mamy eventówki w ogóle. Macie, mamy eventówki fajne. Mamy y, autorski, autorskie piwko, dodaje dziesięć serc. Mamy letni autorski miecz, czyli daje weaknessa. Spoko. Mamy zaczarowane przedmioty, mamy, in, mamy inne różne y, eventówki. Ogólnie mamy i różne eventówki z anarchii. I właśnie tutaj mamy jakieś sety. I ogólnie, widzowie, chciałabym was poinformować, że y, jak będzie dziesięć łapek pod tym filmem i to jakby rozlosuję właśnie taki kostium jeden, jedna, jeden klucz do przebrań, wystarczy napisać swój nick w komentarzu i być na serwerze po prostu. Tu mamy jeden z najlepszych setów właśnie. I po prostu rozlosuję taki jeden klucz i nazwę czy, i czyimś nickiem set, co nie? I patrzcie, tu mamy set i on dodaje plus jedno obrażenie, plus jedno to. Chciałbym wam jeszcze pokazać w ogóle mapę. Bo to nie jest taki zwykły box, to nie jest taki box. Tu mamy, to jest takie a la Sky P V P, co nie? Tu kopiecie sobie wełnę, tu macie dobrą wełnę, tu macie jeszcze lepszą wełnę, to macie różową w ogóle jeszcze najlepszą. Się wpływa taką windą wodną. Tu macie taki labirynt. Ja już wam tutaj pokażę przejście od razu do niego. Ogólnie to tutaj w tym labiryncie jest najlepszy przedmiot, czyli tutaj się bossy respią, Wither. E, tutaj macie najlepszy przedmiot na razie do kopania, ametyst. Jeszcze wam pokażę szybko tutaj tego. E, drugi najlepszy przedmiot do kopania, co nie? To macie tutaj Soul Sanda, co nie? Tutaj macie Soul Sanda. Po prostu się podbudowujecie albo coś, co nie? Macie Soul Sanda, to są jedne z lepszych tych przedmiotów. Robimy teraz często eventy i teraz jest ogólnie event wakacyjny i właśnie można przez to sobie na spokojnie uzbierać na eventówki. Polecam wbić, bo jest super frajda, jest, są dojebane hity. Jest tak zajebiście, taka super ekonomia jest wszystko. Nie wiem, co ja tu mam wam, w ogóle mam wam jeszcze pokazać tutaj. Łopaty są. No, tak, fajna, fajny serwer, dobra ekonomia, macie I P na dwa.